A teraz poproszę panią doktor Kulińską, a za chwileczkę pan Eliasz Dyroff. Proszę.
Dziękuję, witam Państwa bardzo serdecznie. No po strasznych, jakby nie było, miesiącach wielu naszych przyjaciół odeszło, ale wzywam dalej do pracy, do walki, bo może tutaj, słuchając wypowiedzi wielu prominentnych pracowników IPN, moglibyśmy odnieść wrażenie, że jest już dobrze, że już możemy troszeczkę odpuścić. To jest bardzo złudne wrażenie, proszę Państwa, bo te same postulaty wracają od 30 lat. Była mowa o bazach. Nie, to nie po raz pierwszy gdański oddział w tej chwili to robi. 30 lat temu ta sprawa powinna być zrobiona i nie została zrobiona. Pozwolono umrzeć ogromnej ilości osób. I tutaj, gdyby nie stowarzyszenie kierowane przez naszego Szczepana Siekierkę, gdyby nie stowarzyszenie z Zamościa, to dzisiaj nie byłoby na czym pracować. Proszę Państwa, hołd wielki dla tych ludzi, bo gdyby nie oni, to dzisiaj książki pana Wiatrowycza, w których jest mówione o tym, że to wojna była druga polsko-ukraińska, byłyby obowiązujące być może i w naszym kraju. Ale chciałam tu powiedzieć o dwóch innych sprawach związanych z naszą Polonią, bo oprócz tych, którzy pomagają i wspierają Kresowian w działaniach na rzecz zachowania pamięci, są ludzie, którzy poświęcają temu życie, zastępując instytucje państwowe. Mają Państwo za plecami mapę. Mapę, którą przygotował na własny koszt nasz Polonus, pan Konrad z Holandii. Ogromne pieniądze w to, inwestycje łącznie nawet ze stojakami. On to nam przywozi, on to nam prezentuje. Ale chcę też powiedzieć o sprawie bardziej poważnej, jak mi się wydaje, mianowicie, jak wiemy, w Polsce robi się gębę sprawców II wojny światowej, mało jakichś katów, a my nie ruszamy należycie do obrony tej naszej ojczyzny. Jednym z elementów, który świadczy o tym, że byliśmy tak potwornie w tej wojnie pokrzywdzeni, jest to, co wydarzyło się na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Dlatego prace, które o tym traktują, powinny być publikowane w językach, w języku angielskim, w języku niemieckim, aby ten świat dowiedział się, przynajmniej w tej działce, w tej części Jak potworne straty Polska w czasie II wojny światowej pod niemieckim władztwem, oczywiście o tym trzeba pamiętać, że gdyby nie przyzwolenie Niemców jakby na to wszystko, to też takie rzeczy rozgrywać by się nie mogły. I tutaj chcę powiedzieć, że żadna duża praca sensowna w języku ani angielskim, ani niemieckim nie została przez nasz rząd sfinansowana i rozpropagowana. Są to tylko inicjatywy prywatne. Chcę Państwu tutaj pokazać inicjatywę moją i pana Pawła Szymańskiego ze Stanów Zjednoczonych. Książka Miały być te dzieci Kresów moje przetłumaczone w całości. Kilka osób do tego się wzięło. Ostatecznie drugi tom, ale rozszerzony o omówienia dla czytelnika amerykańskiego się ukazał. Pan Paweł Szymański i cały ciąg ludzi, bo tłumaczenie było jego, tłumaczenie było polonistów, znaczy anglistów tutaj w Krakowie, a ostateczną jeszcze sczytywanie to był mój dalszy krewny irlandzki, prawda, który jeszcze to sprawdzał, starszy pan, który pod kątem czytelnika zachodniego to robił. Siostry zakonne, które tłumaczyły wiersze, które tu są. Cały ciąg ludzi, ale prywatnych ludzi. I wydanie też prywatnie nakładem ogromnych kwot, które doprowadziły nawet w tej chwili do bardzo ciężkiej sytuacji finansowej pana, który druk tej książki zlecił. Dzieci Kresów, tom drugi. I chcę Państwu powiedzieć, jak może być inaczej. Pan Wiatrowycz, bo mam te informacje ze Stanów Zjednoczonych, wydał książkę Węzeł Gordyjski w języku angielskim przetłumaczona dzięki sponsoringowi rządu ukraińskiego w nakładzie 500 tysięcy zalane Stany Zjednoczone. Powiem tylko tyle, że nakład tego drugiego tomu Dzieci Kresów to było czyste egzemplarze i sprzedaje się po jednej, po dwie książeczki. My wysyłamy to tam do Stanów. I tak, ponieważ nie ma żadnego wsparcia, że tak powiem, ze strony władzy. Tak być nie powinno, czyli nie jest wcale tak dobrze. Nie jest tak wcale dobrze. Tutaj mamy w tej chwili konieczność zadziałania i tak powiem, pokazaniu światu, że to ludobójstwo miało miejsce. Trzeba je włączyć do historii ludzkości, a to być może i samych Ukraińców coś nauczy, bo jak wiemy dzisiaj poprzez i też książki Wiatrowycza i dzisiejszych historyków i to, co się dzieje, oni twierdzą, że nic się nie stało. W tej książce Węzeł Gordyjski jest napisane, że to Polacy sami sobie byli winni. I ona w takim nakładzie w tej chwili robi nam jakby pole, zasłonę dla ewentualnego naszego tłumaczenia, że tak nie było. Tak po prostu być nie może. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy pani doktor. Eliasz Dyro.